Słowo ku pokrzepieniu. Słowo na środę, dwunastego czerwca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. W początkach istnienia narodu wybranego Pan Bóg dawał się poznać przez proroków. Naród wybrany gromadził się w szabat w synagodze, aby słuchać Słowa Bożego. Tak więc, jak dobry Izraelita znał Pisma i wprowadzał je w czyny, tak i my, chrześcijanie, winniśmy często, a nawet codziennie, jeśli to możliwe, rozważać Pismo Święte. W Jezusie Chrystusie widzimy pełnię objawienia. On jest Słowem, Słowem Bożym, które stało się ciałem, które przybywa do nas, aby dać nam poznać Boga i Jego miłość. Pan Bóg oczekuje, aby człowiek także odpowiedział Mu miłością, która przejawia się w wypełnianiu Jego nauki. Jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Wspaniałe wytłumaczenie dla tekstu z Ewangelii według świętego Mateusza znajdziemy w pierwszym liście świętego Jana. Albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie.
Pan Jezus mówi nam także o zgorszeniu. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Równocześnie wskazuje na znaczenie dobrego przykładu. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Dawanie dobrego świadectwa swoim życiem jest jedną z fundamentalnych kwestii chrześcijańskiego apostolstwa. Papież Benedykt szesnasty napisał takie słowa: Prawo jest mądrością. Mądrość jest sztuką bycia człowiekiem, sztuką dobrego życia i dobrego umierania. I można dobrze żyć i umierać tylko wtedy, kiedy przyjęło się prawdę i kiedy prawda wskazuje nam drogę. Święty Gabrielu Archaniele, zwiastujący Słowo, wspieraj nas. Święty Rafale Archaniele, uzdrawiający w Słowie, pokrzepiaj nas.
Alleluja. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Święty Józefie, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, przyczyniaj się za nami. Święci nasi patronowie, wstawiajcie się za nami. Słuchającym, czytającym i rozważającym Słowo oddany w Chrystusie i niepokalanej serca błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojciec Sebastian, misjonarz Oblat Maryi Niepokalanej oraz misjonarz Miłosierdzia. Pokój wam!